W Tarnowskim Azylu dla Zwierząt nadal trwa akcja Nie oddawaj, adoptuj, podczas której poszukiwane są domy dla potrzebujących psów i kotów ze schroniska. W pomoc włączyły się także tarnowskie firmy. Po adopcji psa lub kota możesz liczyć na zniżkę w sklepie zoologicznym, poradę u behawiorystki, a nawet bezpłatne strzyżenie i pielęgnację swojego czworonoga.
Bardzo dużo piesków trafiło z, do domów tymczasowych po akcji Mrozy i świadomość tego, że te psy będą musiały wrócić z domów tymczasowych z powrotem do boksów, no jest troszeczkę przytłaczająca, bo jednak te psy zadomowiły się, doznały trochę szczęścia, trochę ciepła, dobroci ludzkich serc. Także trzeba było coś z tym zrobić, stąd ta akcja, stąd inicjatywa. Ja wraz z moją restauracją zainicjowaliśmy, <laughs> zainicjowaliśmy mm, całą akcję Nie oddawaj, adoptuj, ale nie mogę powiedzieć, bo y, duże wsparcie od moich koleżanek z restauracji Pół na Pół i restauracji Śródmieście. Dziewczyny Ania i Aga zorganizowały panią Joannę Kurek, wspaniałą behawiorystkę. Jeden telefon do weterynarzy z Promiennej, do pana doktora Pawła Szewczyka, który od razu zgodził się pomóc w przebadaniu i w zaszczepieniu, odrobaczeniu piesków, które trafią z domów tymczasowych do kolejnego domu, już miejmy nadzieję stałego na zawsze. Pan Tomek z pielęgnacji zwierząt Fuchs, który no już ma pierwszego, pierwszego pieska uczesanego i wykąpanego za sobą, któremu został znaleziony dom. Restauracja Szczęście Śródmieście Pół na Pół. Od nas są vouchery przewidziane dla osób, które wezmą z domu tymczasowego do domu, do domu stałego takiego pieska. No też nie można powiedzieć, jeden telefon, jedna wiadomość do pani Basi z sklepów zoologicznych Daisy wraz z mężem od razu postanowiła nam pomóc. Także to jest prze, przewspaniała akcja, inicjatywa i ogrom serca, które, którzy ludzie wsadzają w, w pomoc.
Działania te promuje także Tarnowski Azyl, który z pomocą mediów chce dotrzeć do większej liczby osób, które mogą adoptować zwierzęta.
Obecnie jest chyba siedemdziesiąt psów, ale to też ze względu na tą właśnie akcję y, adopcji tych tymczasowych, więc tych zwierząt jest mniej. Kotów też mamy niewiele, bo mamy około trzynastu kotów. Staramy się, żeby ich było jak najmniej, natomiast to wszystko zależy od nas, od mieszkańców. Mieszkańcy Tarnowa i nie tylko Tarnowa, bo całej Mo- Małopolski i nawet poza Małopolski przyjeżdżali tu, pokazują, że chcą pomagać, mają ogromne serce do zwierząt i z tego się cieszymy, bo to pokazuje, że nasza praca ma sens.
W ramach akcji Mrozy, która polegała na adopcji tymczasowej zwierząt, przygarnięto sto dziewięć czworonogów. Obecnie do azylu wróciło kilka psów. Były to zwierzęta, które źle reagowały na zmiany otoczenia, a tymczasowi opiekunowie nie mogli lub nie mieli warunków, by zostawić zwierzęta na stałe.